Panie prezesie, kieruje pan Areną Gliwice jako operator od października na funkcji prezesa. Pana droga na Śląsk prowadziła z Gdańska przez Warszawę. Jakie spostrzeżenia po tych paru miesiącach, jeżeli chodzi na przykład o pracowitość Ślązaków, ich mentalność, zachowania?
No, pracowitość jest legendarna yy, i potwierdzam. Zaangażowanie, mogę powiedzieć, że w ogóle jestem bardzo, bardzo yy, pod wielkim wrażeniem yy, i pozytywnym wrażeniem Gliwic, regionu. To, co ja oczywiście dużo wcześniej byłem w, w, na Śląsku i dużo wcześniej byłem w Gliwicach. Natomiast no to, co dzisiaj mogę powiedzieć, że to jest po prostu bardzo dobre miejsce do, do życia. I, i bardzo wiele osób, które przyjeżdża dzisiaj do Areny Gliwice, bo Arena Gliwice powoduje to, że ludzie podejmują decyzję o przyjeździe na koncert bądź na wydarzenie sportowe i po raz pierwszy są w naszym mieście bądź w naszym regionie, mówią: wow, zupełnie inaczej niż sobie wyobrażaliśmy.
Spotykamy się tak naprawdę po roku od momentu, kiedy Arena otwarła swoje drzwi dla widzów. Jakby pan ten pierwszy rok podsumował?
No, muszę powiedzieć, że bardzo trzeba podsumować realnie. To był po pierwsze bardzo trudny czas, bo początek funkcjonowania takiego obiektu to jest tak naprawdę stworzenie wszystkiego od podstaw. To, że jest obiekt imponujący, miasto Gliwice zrealizowało no, przepiękny obiekt. Dzisiaj on jest jedną, jednym z najlepszych obiektów nie tylko w Polsce. No to jest rzecz, która cieszy, a odpowiedzialność operatora to jest to, żeby tchnąć życie w ten obiekt i żeby w nim jak najwięcej się działo. Ale żeby jak najwięcej się działo, to z kolei trzeba być przygotowanym do tego, żeby umieć organizować wydarzenia, kontraktować wydarzenia, negocjować, sprzedawać, zarządzać na co dzień sprawami technicznymi, sprawami logistycznymi. No i ten pierwszy rok, mogę powiedzieć, że już jesteśmy na bardzo dalekim etapie, jeśli chodzi o zaawansowanie. Ponad dwieście tysięcy osób odwiedziło Arenę Gliwice w tym okresie. Było zrealizowanych ponad osiemdziesiąt kilka różnych wydarzeń, od tych największych, najbardziej spektakularnych po troszeczkę mniejsze. No i to, co, to, co myślę, że zaczyna być słychać, to to, że Procent osób, które jeszcze dwanaście miesięcy temu mówiło, nie, to będzie prawdopodobnie pusty obiekt, to będzie obiekt, do którego tylko będziemy chyba dopłacali, to jest obiekt, który nie będzie naszą dumą. Coraz więcej jest rzeczywistych, praktycznych, prawdziwych przypadków, że to, że taki obiekt jest, to jest dobry przykład, jak miasto może się rozwijać. Że na wydarzenia pod tytułem Sensation czy za chwilę Dream State przyjedzie bardzo dużo osób z poza regionu, spoza Polski. Że ci, którzy mają usługi, czy to hotelarskie, czy to restauracyjne, czy to w końcu taksówkarze, mówią tak, w dniach wydarzeń, przed wydarzeniami, w dniach, kiedy są wydarzenia, mamy zdecydowanie większy ruch. A to oznacza, że ludzie przyjeżdżają, wydają tutaj pieniądze i pośrednio te pieniądze wracają też w formule podatków. Natomiast pierwszy rok to jeszcze daleko, daleko od momentu, kiedy powinniśmy być zadowoleni. Jest dla nas duży wysiłek finansowy jako operatora, bo duży obiekt to duże koszty, koszty stałe i a żeby te koszty pokryć, to po prostu musi być ogromnie dużo wydarzeń tych na dziesięć tysięcy, ale też bardzo dużo wydarzeń biznesowych, bo Arena Gliwice to także miejsce biznesu. Muszą być sprzedane produkty premium, loże, partnerzy, od partnera tytularnego przez partnerów wspierających. W związku z tym jeszcze przed nami bardzo dużo pracy. Myślę, że takie dwa lata, po dwóch latach od otwarcia będzie można powiedzieć, że jesteśmy na takim etapie, kiedy już dojrzale we wszystkich obszarach biznesowych nie tylko działamy, co mamy już rezultat. To jest suma różnych powodów. No po pierwsze zawsze jest pytanie, czy poradzimy sobie z takim dużym wyzwaniem. Po drugie jest oczywiście, że jest w Polsce duża konkurencja. Mogę przytoczyć też taki przykład, z którym kiedyś mieliśmy do czynienia i to było ciekawe wyzwanie. Stadion Narodowy, którym też przyszło mi z zespołem w pewnym momencie zarządzać. I po Mistrzostwach Europy bardzo było wiele głosów, czy to jest obiekt, który będzie stał pusty, po co nam taki obiekt, czy te miliard z kawałkiem było potrzebne. No i, i przechodziliśmy przez bardzo taką organiczną drogę, polegającą na tym, że najpierw były oczywiście mecze, a potem mówiliśmy, nie, to nie będą tylko mecze, to będą różne wydarzenia koncertowe, wydarzenia rodzinne, to będzie największe miejsce biznesu, będzie największe miejsce targowe. No i nagle się okazało, że mieliśmy siedemset wydarzeń biznesowych, mieliśmy wiele milionów ludzi w każdym roku. Jak pamiętam, bardzo szybko przeszli na drogę, no nie, no od początku, tak, to tylko tak mówiliśmy, żeby zachęcić was do pracy. Przez wiele lat był oczywiście Spodek i to jest legenda i to jest przepiękny obiekt, Ale architektonicznie on już jest troszeczkę jest, jest doj, bardziej dojrzały. I na przykład nie miał bardzo wielu funkcji, które dzisiaj nowoczesne obiekty na świecie posiadają, tak jak Arena Gliwice. I nie mogliśmy używać tego na co dzień. Na przykład biznes nie mógł używać takich miejsc, używał sale konferencyjne, czy sale kon- kon- kongresowe, czy, czy expo, a nagle dzisiaj powstaje miejsce jak Arena Gliwice, gdzie odkrywają prezesi, odkrywają dyrektorzy, którzy tutaj przychodzą. Nie myśleliśmy, wiedzieliśmy, że może być koncert, wiedzieliśmy, że może być mecz, ale nie wiedzieliśmy, że możemy zorganizować spotkanie na osiemset osób.
Wspominał Pan o, o tym, że zarządzał Pan, był Pan w zespole zarządzającym Stadionem Narodowym w spółce P L dwa tysiące dwanaście plus. Na ile jakby tamte doświadczenia przekłada Pan na pracę tutaj w arenie?
Bardzo przydatne doświadczenie. Bo tak naprawdę robimy w troszeczkę innej skali bardzo podobne rzeczy. W związku z tym mogę powiedzieć, że nie ma rzeczy, które by mnie tutaj zaskakiwały, poza inną, oczywiście innymi uwarunkowaniami rynkowymi, troszeczkę innymi zachowaniami, jeśli chodzi o oczekiwania i potrzeby klientów. Natomiast wszystkie procesy związane z przygotowaniem wydarzenia są bardzo, bardzo zbliżone. Często mi się zdarza trafiać do takich projektów, gdzie ludzie mówią, to są małe szanse na sukces. Takim było euro, takim był stadion, takim potem było euro, to już mniej troszeczkę euro dwa szesnaście w piłce ręcznej. Ale to jest takie właśnie inspirujące, nie sztuką pracować w rzeczach, które są e, oczywiste i jest pewny, e, pewny sukces. Więc to jest też, to jest też podobne. No i bardzo podobne jest to, że tak tam, tak tu na przykład budowanie zespołu jest bardzo analogiczne, bo też tworzymy, tworzymy mocny zespół w naszej firmie, gdzie staramy się taką zrobić, powiedziałbym, prawdziwą, dobrą taką kompozycję doświadczeń pochodzących z, z zarządzania w regionie. Parę osób zaprosiliśmy z różnych miast z Polski, które już zarządzały obiektami, ale czasy się zmieniają. Dzisiaj dużo większa konkurencja. Jesteśmy na bardzo konkurencyjnym rynku. Rynek polski jest bardzo konkurencyjny, jeśli chodzi o obiekty, bo mamy tych obiektów bardzo dużo. W związku z tym jest dosyć intensywna walka o najlepsze, najlepsze produkcje. I co jest też ważne, no, rynek jest bardzo nasycony. Jak, jak mówimy o przemyśle czasu wolnego, to dzisiaj jak popatrzymy pięć siedem lat wstecz, ile mieliśmy możliwości wydania złotówki, a ile mamy dzisiaj. Dzisiaj każdego dnia możemy, jest teatr, jest kino, jest arena, jest restauracja, jest multum możliwości. Więc, więc w tym, w tym konkurencyjnym bardzo rynku też no, trzeba szukać nowych rozwiązań, które, które w przeszłości nawet nie były, nie były brane pod uwagę, bo nie było takiej konieczności.
Jakie ma Pan wobec tego pomysły na to, żeby tą markę Arena Gliwice utwierdzić w świadomości zarówno tutaj mieszkańców Gliwic, okolic, jak i, no, przypuszczam, całego kraju?
No trzy są trzy filary naszego, naszego działania. Filar pierwszy to miejsce bardzo ciekawych wydarzeń i tutaj bardzo pracujemy, żeby była, żeby było dużo sportu, sportu takiego jak mecze reprezentacji, ostatnio piłka ręczna, czy mecze klubowe jak Zaksa, Kędzierzyn-Koźle, czy dobre formaty sportowe jak na przykład K S W. Oprócz sportu muzyka Il Volo i Scorpions, i Hans Zimmer, i Slayer, i Modern Talking. No i bardzo ważna część w tym obszarze to jest rynek rozrywki rodzinnej. To jest dzisiaj najbardziej rosnący rynek na świecie, czyli wszelkiego rodzaju od Disneya po pokazy dinozaurów, po Cirque du Soleil, po tego typu formaty, które tak naprawdę powodują, że cała rodzina chce spędzić kilka godzin w fajnych, przyjaznych, komfortowych warunkach. Drugi bardzo istotny obszar to jest Arena Gliwice, żeby teraz użyć bardzo ładnego polskiego określenia, Business Conference Center, czyli miejsce dla biznesu, miejsce do budowania relacji biznesowych, miejsce do budowania partnerstw, począwszy od właśnie wydarzeń konferencyjnych, mniejszych kongresów, przez codzienne spotkania na szkoleniach, na seminariach, po w końcu produkty premium, począwszy od lóż, aż po strefę, strefę biznesową. I to jest, i to jest jeden z bardziej interesujących tematów, jeśli chodzi o, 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 o Gliwice, bo tak naprawdę Gliwice dzisiaj wchodzą na rynek, na którym nie, był, nie były, bo nie miały infrastruktury odpowiednio dużej. I z tym też są związane oczywiście partnerstwa, takie partnerstwa długoterminowe właśnie jak na przykład partner tytularny, ale też partnerstwa mniejsze. Mamy oczywiście już dzisiaj pierwsze kontrakty, które są zawarte, no i pracujemy nad kolejnymi. I trzeci obszar, nie wiem, czy od niego nawet nie warto by było zaczynać, to jest Arena Gliwice, nasza arena, nasze miejsce, takie miejsce przyjazne dla, dla, dla mieszkańców Gliwic. I tutaj robimy bardzo dużo. My jesteśmy oczywiście operatorem prywatnym, ale nie zwalnia nas to z odpowiedzialności takiej misyjności, takiego podejścia społecznego, żeby tak naprawdę nie tylko arena była miejscem, gdzie można przyjść, jak się ma bilet, ale żeby można było przyjść wielokrotnie częściej. I tak naprawdę ten obiekt, który jest dużym obiektem, takim troszeczkę, e, nawet wiele osób pewnie ma takie poczucie, czy to jest naprawdę obiekt, który jest dostępny. Właśnie mówimy, tak, on jest dostępny, on jest otwarty.
W, w zimie mieliśmy propozycję, pobiegajcie wewnątrz areny, nie biegajcie po parku, bo jest zimno, pobiegajcie wewnątrz areny, jest otwarte, możecie rano przyjść, są szatnie, przebierzcie się i korzystajcie z niego. Jest ścianka wspinaczkowa, która jest dzisiaj jedną z najlepszych, naj, najbardziej rozbudowanych w Polsce. Ona jest codziennie oblegana i codziennie, codziennie, codziennie coraz więcej osób zaczyna używać areny w taki bardzo, bardzo, powiedziałbym, przyjazny sposób, bez jakiegoś zadęcia.
Dwa razy poruszył Pan wątek partnera tytularnego. Czy tu chodzi o to, że zmieni się nazwa, czy będzie dołączony człon właśnie nazwy tego partnera? Kiedy ewentualnie to może nastąpić? I czy to poniekąd też nie jest jakby spowodowane tym, że Arena Gliwice nazywa się tak samo jak jedno z centrów handlowych? Czy to też jakby chodzi o to, żeby jednak ludzie jednoznacznie kojarzyli nazwę z miejscem?
No tak, centrum handlowe, tutaj y, mogę powiedzieć, że nawet mamy niezłą, y, niezłą kooperację i, i, i się wspieramy, robimy też różne akcje w, w ramach na przykład ostatnio piłki ręcznej, mieliśmy w centrum handlowym też nasze akcje promocyjne. Coraz częściej centrum handlowe się nazywa park handlowy i w tym kierunku idzie komunikacja, tak żeby Arena Gliwice w Gliwicach jednoznacznie się kojarzyła z tym miejscem, w którym jesteśmy. Zaczynamy rozmowy, jesteśmy dzisiaj w trakcie kilku pierwszych takich rozmów, może już nawet nie sondażowych, bo to już są konkretne propozycje z naszej strony z potencjalnymi firmami, które mogły być partnerem areny również w kontekście tytul- partnera tytularnego. To się nigdy nie może dziać za wcześnie, bo, bo, no bo też, też zarządzający tymi firmami też mieli przecież takie poczucie i takie pytanie, czy arena będzie dobrze funkcjonowała. Eee, bo tak samo przecież obserwują i a dzisiaj już zaczynają widzieć, tak, to zaczyna działać, te, te, te kilkaset tysięcy ludzi w każdym roku, dotarcie do mediów, pozycja na, na, na rynku. W związku z tym rozmawiamy. Myślę, że to potrwa jeszcze parę miesięcy, będziemy sondowali rynek. Spodziewam się, że we wrześniu powinniśmy wiedzieć więcej, bo to jest kontrakt długoterminowy. No ale tak, ale jesteśmy na to otwarci. Zobaczymy, jaka nazwa. Pewnie jest parę przykładów w Polsce, że zostaje nazwa Arena i miasto, a pojawia się dodatkowy człon w postaci nazwy firmy.
Na początku rozmowy wspominał Pan, że to dwa lata to jest taki czas, okres właśnie na taki rozruch, tak? Na ugruntowanie pozycji areny. To za te dwa lata, czyli teraz już jakby za rok, to w jakim Pan miejscu chciałby być?
No takim, żeby Wszyscy mówili, nie ma wątpliwości, to była dobra decyzja, dzieje się dobrze. Dla nas to jest bardzo ważne jako zarządzających, że jakość obsługi klienta, jakość przebiegu wydarzeń jest na najwyższym poziomie, żebyśmy mieli zakontraktowany kalendarz dwa tysiące dwudziesty dwudziesty jeden i mieli w tym kalendarzu z czterdzieści pięćdziesiąt wydarzeń takich na dużą arenę, żebyśmy mieli około stu wydarzeń biznesowych też już zakontraktowanych, żebyśmy mieli partnera tytularnego, żebyśmy mieli z osiem dziesięć lóż już sprzedanych w formule długoterminowej, a resztę skutecznie sprzedawali na każde poszczególne wydarzenie, żebyśmy mieli, tak jak dzisiaj to już naprawdę nieźle działa, całą sferę tą kulinarną na najwyższym poziomie i no i żebyśmy mogli powiedzieć, że rzeczywiście jest też to, co chyba jest szczególnie istotne, że miasto Gliwice bardzo, bardzo zyskuje, a z kolei biznes w Gliwicach i ci, którzy zarządzają usługami w Gliwicach, e, mówią, cieszymy się, że mamy arenę, bo dzięki temu dużo więcej zarabiamy.
Bardzo panu dziękuję wobec tego za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Życzę <laughs> realizacji planów, powodzenia.